Cześć kochani. O technice pomodoro na pewno większość z Was wie, zna tą technikę, albo przynajmniej o niej słyszała. W skrócie polega ona na robieniu sobie pięciominutowych przerw co około dwadzieścia pięć minut pracy. Ma ona podnieść skuteczność, zmniejszyć wypalenie zawodowe, poprawić koncentrację, skupienie na pracy i w efekcie jej efektywność. A że zaczynamy cykl teraz, pięć minut dla jakości życia, to jest na razie tu roboczy, ale myślę, że się przyklei. To dla Was kilka porad, kilka propozycji, co można zrobić w ciągu tych pięciu minut tej przerwy w technice pomodoro. Bo pewnikiem tak jak ja spędzacie teraz dużo czasu w domu, na home office, ja mam przymusowy home office, mimo że tego nie cierpię, to wolałbym prowadzić treningi z klientami na żywo, no to trzeba trochę w domu posiedzieć teraz i popracować zdalnie z klientami, dlatego ja też właśnie z tym oto ziomeczkiem tutaj spędzam dość sporo czasu. Jedziemy! Propozycja pierwsza. Krótki spacer. pięć minut naprawdę wystarczy, żeby ubrać buty, wyjść, zobaczyć niebo nad sobą, może trochę zieleni. Ja mam to szczęście, że mam jeszcze tutaj ślęzę pod nosem. I troszkę zmienić myśli, troszeczkę przewietrzyć umysł. Wiadomo, że nie zrobimy tutaj jakiegoś długiego spaceru, bo w końcu to tylko pięć minut. Ale to naprawdę wystarczy, żeby poczuć przestrzeń wokół siebie. A jako ludzie nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby całymi dniami być zamkniętymi, zamkniętymi w e, mieszkaniach, w czterech ścianach. Także takie pięć minut poświęcone na to, żeby zobaczyć przestrzeń wokół siebie, naprawdę w bardzo fajny sposób zmieni nasze myślenie, spowoduje, że ten umysł będzie naprawdę jaśniejszy i będzie nam się dużo łatwiej skoncentrować na pracy i będzie ona po prostu też przyjemniejsza. To była propozycja, propozycja numer jeden. Propozycja druga. Napij się szklankę wody. Wyjdź ze swojego biura, odejdź od swojego biurka, podejdź sobie do kuchni, nalej sobie szklaneczkę wody, najlepiej e, mineralnej i po prostu napij się wody. Bardzo często zdarza się, bardzo często spotykam się z tym, że kiedy każę klientom spisywać, ile spożywają codziennie wody, to okazuje się, że spożywają jej o połowę albo jeszcze mniej niż powinni. W związku z czym propozycja numer dwa. Wstań od biurka, wyjdź do kuchni czy do pokoju socjalnego, jakkolwiek, w jakichkolwiek okolicznościach oglądasz to nagranie i napij się szklaneczkę wody. Przy czym chodzi o to też, żeby to wykorzystać te pięć minut na to, tak? Spojrzeć przez okno, ja mam za kamerą okno, chwilkę odsapnąć, pomyśleć o czymś innym i zdrówko. Przy kolejnej metodzie spędzania pięciu minut pomodoro witam Cię z podłogi mojej sypialni. I robię to celowo, żeby pokazać Ci, że do medytacji, bo to jest ten sposób spędzania tych pięciu minut, nie potrzeba praktycznie nic. Wystarczy naprawdę kawałek podłogi. Ja tu z tyłu mam jeszcze łóżko, natomiast nie po to, żeby na nim teraz leżeć, tylko po to, żeby się o nie oprzeć.
E, poszukaj, bo w opisie pod tym filmem najprawdopodobniej jest już link do tego, jak medytować, w sensie do mojego, do mojej propozycji, jak medytować, bo medytacja jest czymś bardzo prostym. Teraz tu w tym szybkim nagraniu chciałbym tylko Ci zaproponować tę medytację, bo jeżeli tego linku tam nie ma, to znajdziesz naprawdę dużo metod medytacji w internecie. I podpowiem tylko, że im jest prostsza i łatwiejsza, tym lepiej, bo taka właśnie powinna medytacja być. I na co chcę, chcę zwrócić Twoją uwagę i do czego chcę Cię przekonać tak naprawdę, to to, że medytacja jest czymś bardzo łatwym, przystępnym, nieskomplikowanym, jednocześnie dającym genialne, naprawdę genialne efekty i genialnie pomagającym właśnie w zrelaksowaniu się, w odprężeniu troszeczkę, w złapaniu świeżego umysłu oraz w kontroli stresu. Stresu mamy teraz wszyscy bardzo dużo i radzimy sobie z nim lepiej lub gorzej. Część ludzi, którzy uważają, że sobie dobrze radzą ze stresem, to tylko tak uważają i tylko im się tak wydaje, a wystarczy naprawdę mała iskierka, żeby ten cały stres się z nich wylał w bardzo wybuchowy sposób. Natomiast dzięki prostej medytacji, ja proponuję medytację transcendentalną. Tak, to jest chyba najprostsza, najprostsza medytacja, jaką możesz robić. I to wystarczy zrobić raz dziennie. W pomodoro możesz zdążyć. To jest pięć minut, to jest dość krótki czas, ale wystarczający, żeby już skorzystać, żeby już odnieść benefity, jakie płyną z motywacji, z medytacji. A na medytację możesz poświęcić też tą trochę dłuższą przerwę w pomodoro, bo tam co kilka cykli występuje dłuższa, piętnasto-dwudziestominutowa przerwa i to jest idealny czas, żeby zrobić medytację, bo nie potrzebujesz godziny, dwóch czy trzech, nie potrzebujesz siedzieć w pozycji kwiatu lotosu. Znaczy, hmm, ja tak naprawdę siedzę faktycznie po turecku, to jest taka pozycja dość zbliżona do kwiatu lotosu, natomiast ja siedzę tylko dlatego, że mi jest tak mega wygodnie i to jest dla mnie coś naturalnego, a nie to, że medytacja tego wymaga. Um, i wracając do tematu stresu, to jest w mojej opinii i z mojego doświadczenia własnego najlepsza metoda radzenia sobie ze stresem. Natomiast nie na takiej zasadzie, że kiedy już mnie stres dopadnie, to medytuję, tylko medytuję sobie codziennie, poświęcam na to parę minut. To genialnie podnosi moją efektywność, zdolność koncentracji i radzenia sobie właśnie ze stresem. Także poszukaj w opisie tego filmu, bo jeżeli jeszcze tego linku tam nie ma, to lada chwila będzie i tam znajdziesz właśnie taką troszeczkę no, pięcio-dziesięciominutowe nagranie właśnie na temat medytacji. A przy tej okazji, jak już jesteśmy przy opisie, to tam obok też jest klawisz subskrybuj i dzwoneczek. Trzeba kliknąć subskrybuj, później dzwoneczek, żeby widzieć te filmy, które wrzucam na bieżąco, żeby być o nich informowanym, bo naprawdę warto. A zrobisz mi też wielką frajdę, jeżeli skomentujesz, zrobisz łapkę w górę i pozwolisz YouTube'owi dostrzec te moje filmy i propagować je trochę szerzej. Tymczasem. Propozycja numer cztery i numer pięć.
Cztery to chwila gimnastyki. Chwila poświęcona na takich ćwiczeniach ala rozgrzewkowych. Ja faktycznie stosuję często z klientami jako element rozgrzewki. Natomiast to mój klient, pozdrawiam Cię Andrzeju, podpowiedział mi, że stosuję właśnie ten zestaw ćwiczeń, który znalazł u mnie na YouTubie w przerwach w Pomodoro. Bardzo chwalił. Ja już kolejny raz swoich propozycji chwalił nie, nie będę, natomiast niech wystarczy Ci to, że faktycznie ktoś te, akurat ten zestaw ćwiczeń stosuje i bardzo sobie chwali właśnie jako takie odświeżenie umysłu w trakcie pracy. Link do tego już jest tutaj w opisie, także zachęcam Cię, żeby tam zajrzeć. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to tam jest też to subskrybuj, tak, i dzwoneczek, to też trzeba zrobić. Grzesiu z Płocka nie zrobił i skręcił kostkę. Przypadek? Być może. Kolejna opcja, troszeczkę mniej przyjemna, no sorry, ale bardzo, bardzo istotna. To jest rolowanie. Rolowanie głównie mięśni pośladkowych, do tego wideo też jest w opisie, także tam trzeba zajrzeć, żeby to zrealizować i jest na ten temat film. Natomiast dlaczego to jest tak istotne? Ponieważ wszyscy, którzy pracują na siedząco, czyli teraz tak naprawdę większość ludzi, bo większość ludzi siedzi za biurkiem, za komputerem i pracuje na siedząco, ma dysfunkcję mięśnia pośladkowego i bardzo często też mięśnia gruszkowatego. To są mięśnie zlokalizowane w tym samym obszarze, bardzo blisko siebie, one przerastają się tak naprawdę. Natomiast ich dysfunkcja to nie jest tylko ból w pośladku. To jest ból w kolanach, w biodrach, w kręgosłupie krzyżowym, odcinku lędź-, krzyżowym kręgosłupa, odcinku lędźwiowym kręgosłupa, ale również w odcinku piersiowym i karku, bo dysfunkcja tych, tych mięśni pośladkowych przede wszystkim, które też współpracują z dźwigaczami biodrowo-lędźwiowymi, ale jak zacznę to opowiadać, to będzie trochę za długie nagranie. Dysfunkcja tych mięśni pośladkowych, o których teraz e, wspominam, e, powoduje złe ułożenie miednicy, a miednica jest takim, takim fundamentem naszego ciała tak naprawdę. Jeżeli ona jest źle ułożona, to całe ciało będzie źle ułożone, będzie źle funkcjonowało. A ona jest bardzo często źle ułożona przez mięśnie pośladkowe, które zgniatamy, które są cały czas rozciągnięte i przygniecione, kiedy siedzimy za biurkiem, za komputerem. Dlatego bardzo zachęcam Cię, żeby przynajmniej dwa, trzy razy w tygodniu, a najlepiej i codziennie, poświęcić te pięć minut na rolowanie tych mięśni, na ich odżywienie, na ich odświeżenie, usprawnienie. I link do tego, jak to zrobić, jest też tutaj właśnie w opisie, jest na moim kanale. Dlatego tak war-, bardzo warto ten kanał subskrybować. W ogóle jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to ja Cię naprawdę nie rozumiem. Bo to jest tak teraz, w tych czasach, to jest po prostu <laughs> obowiązek. Także zapraszam. I to był kolejny e, sposób. Do nagrania ostatniej, to już zdaje się szóstej propozycji, co możesz zrobić w przerwie Pomodoro, wyszedłem sobie na balkon, bo aż tak, aż, aż się chciało. Jest sympatycznie, w końcu, w końcu tak nie pada, w końcu jest fajniejsza pogoda, choć jest jeszcze troszeczkę mroźno. Ostatnia propozycja, którą, na którą chciałem zwrócić Twoją uwagę, to są ćwiczenia oddechowe.
Ćwiczenia oddechowe już nagrywałem. One są też na moim kanale opisane jako jak pobudzić się lepiej niż kawą. I link do opisu do tych ćwiczeń też zostawiam Ci tutaj w opisie. Także tak naprawdę to nagranie jest takim trochę integratorem kilku innych nagrań i spisem treści do tego, co robić w tym pomodoro. Natomiast tak właśnie mam zamiar też się trochę komunikować od teraz, żeby dawać Wam takie krótkie, pięciominutowe filmy, które bardzo poprawią jakość Waszego życia i pracy. Jeżeli masz propozycję, jakby można było taki cykl nazwać inaczej, to zostaw w komentarzu, rozważę, pewnie nagrodzę jeszcze. Natomiast wracając do ćwiczeń oddechowych, faktycznie, i to też stosuję, są w stanie bardzo poprawić koncentrację. Ten link, którego, który tam masz na dole, to jest link do ćwiczeń, które bardzo pobudzają, ale w taki sposób troszeczkę lepszy niż kawa, to znaczy pobudzą, pozwolą się dużo lepiej skoncentrować, ale nie będą przeszkadzały w zasypianiu. To jest mega fajna sprawa, że te ćwiczenia możesz wykonać nawet o godzinie tam dziewiętnastej czy dwudziestej, jeszcze trochę popracować, a później położyć się spać i normalnie, fizjologicznie, bez żadnych problemów i trudności zasnąć. Co jest mega istotne, bo to jest często problem właśnie, że jak chcesz jeszcze popracować, masz jeszcze do dokończenia projekt i napijesz się kawy, no to później w nocy nie idzie spać, później wstajesz rano niewyspany i nakręca się pętla spadającej efektywności i jakości pracy. A ćwiczeniami oddechowymi można właśnie troszkę dać sobie jeszcze energii, ale nie zaburzać spania. Także ostatnia moja, chyba zdaje się szósta propozycja, to są właśnie ćwiczenia oddechowe. Link jest już w opisie, bo te ćwiczenia nagrałem trochę wcześniej. Bardzo polecam, zachęcam, przynajmniej spróbować tych metod. A powoli podsumowując to nagranie, ciekaw jestem Twojej opinii, jak Ci się to podoba. To będzie prawdopodobnie jedno z takich pierwszych nagrań właśnie pod tytułem pięć minut do lepszej jakości życia. Jeżeli to jest dla Ciebie interesujące, daj mi o tym znać. Jeżeli masz z czymś problem, oczywiście z mojego zakresu, bo z tego zakresu, w którym czuję się mocny, gdzie jestem ekspertem, to mogę pomóc, to daj mi znać, to co potrzebujesz, ja chętnie coś jeszcze nagram. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz komentarz. Jeżeli się ze mną nie zgadzasz, to zachęcam do kulturalnej dyskusji, bo w końcu każdy się uczy całe życie. A jeżeli chcesz mi trochę pomóc i zrobić mi trochę po prostu frajdy, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, daj znać, wyślij trochę miłości. Życzę Ci miłego dnia i dużej efektywności, dobrej jakości życia. Cześć!